W krótkiej relacji filmowej chciałbym Wam pokazać, jak wygląda bieg trzy razy kopa na dystansie dwudziestu kilometrów. Dobrze zorganizowany, jeden z lepszych biegów w tej części Polski, ukazujący piękno natury i gór opawskich oraz Opolszczyzny. Zapraszam do oglądania.
Lecimy, lecimy. Nie śpimy. Jeszcze żyję. Minęliśmy piekiełko. Jak dla mnie najgorszy odcinek. Najbardziej nudny, ale już zapowiadający to, na co wszyscy czekają. To znaczy zdobycie szczytu. Ale zobaczcie, jak to wygląda z mojej perspektywy. Wspinaczka trwa. Wspinaczka na kopę. Czerwony szlak i ogień. Dochodzimy do kopy. Warsaw Opole aktywni. Rafał z nami. No, Rafał ma trochę gorzej, bo wali jeszcze jedno kółko. Ja już dobiegam do końcówki. To znaczy dobiegam do kopy, a potem już z górki. Będzie się działo. Kto to wita? Piąteczka! Na kopie wiecznie, ale szczęśliwie. Lecimy do punktu. Zawodnicy podziwi. O, miśki, miśki, są miśki.
I są najlepsi strażacy w tej części Polski. Brawo! Brawo! Lecimy w dół. Na Zamkową, Srebrna już za nami. Za mną Aśka. Kończymy pierwszą pętlę. Ja lekko zaport dla Aśki, ale Aśka, Aśka za chwilę wyleci na drugą.
Jest dobrze.
Będziemy trzymać mocno kciuki. Cóż za finisz! Cóż za finisz! No i Bartek. Finisz! Jest i diabeł, jest i diabeł, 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 pokaż się! Siema!